O, panie, pan tu pracujesz?
No, od wczoraj.
No, to się dobrze składa, bo nie chciałbym znowu dać w mordę komuś tylko dlatego, że ma niebieską koszulkę. No. Panie, weź mi pan powiedz, gdzie jest alejka 34?
No tutaj.
A, to takie jaja. To czekaj, jak pan już jesteś, to pan mi weź powiedz, gdzie znajdę takie ten tego, co jak się tak robi najpierw tak, potem to do tego i tak na to.
Pan chce coś przykręcić?
No to przecież mówię, nie?
Nie, no to ja nie pomogę, bo jestem z działu pokryć dachowych.
To się dobrze składa, bo zaraz dostaniesz w papę.
Jaką pan ma tę ścianę?
No, białą.
<laughs> Inaczej, z czego pan ma tę ścianę?
A, z kredytu. <laughs>
<laughs> Inaczej, nie, bardziej karton gips czy materiał stały?
Tak, stały. No jak kupiłem mieszkanie, to już wszystkie ściany stały. No.
Nie, jeszcze inaczej. Jak pan stuka w tę ścianę, to co słychać?
Choć sąsiad męża nie ma.
No tak, ale w momencie stukania, czy to jest bardziej takie puk, puk, czy takie...
<laughs> Proszę pana, ja mam tyle pary w łapie, że to jest takie jeb, jeb.
No czyli ściana jest wypełniona. No to ja polecam szybki montaż.
No jasne, że szybki. No ja nie będę się z tym pierdolił dzień, panie, tylko mów mi jaki ten do tego.
Nie no, to pan by mi musiał podać fikołka.
Przewrót w przód.
Co?
No, takiego znam fikołka, no.
Nie. Chodzi o to, czy tam coś ciężkiego będzie wisieć.
A, to bardzo, bo to zdjęcie teściowej.
Ja potrzebuję, żeby pan mi podał średnicę pana kołka.